Witam wszystkich serdecznie, Witek Krupa się kłania. Dzisiaj chciałbym z takim ostatnim przypomnieniem, że inwestycja w Estate Projekt, który daje Wam dywidendy przez całe lata za tylko jedną inwestycją, którą można zrobić. Na stage numer 5 kończy się za 1 dzień i 13 godzin, no 14 godzin, więc gdzieś we wtorek w południe no, zostanie ten stage zakończony. Ja Wam pokażę, jak to wygląda, więc do końca tego stage'u piątego, w którym już kupiono ponad 160 tysięcy coinów. Stage są, proszę ja Was, tutaj. I to tak wygląda, że zostało tych godzin, tak jak wspomnieliśmy, 14. Skończy się stage piąty i zacznie szósty. Szósty to 1 cent drożej, czyli dzisiaj 19, a już od wtorku 20 centów, więc pakiet wejściowy do klubu już nie 380, ale 20 dolarów drożej, czyli 400 dolarów. Także polecam tym, którzy jeszcze myślą o tym, żeby taniej zainwestować w ten projekt i dostawać lepszy procent zwrotu, aby się no, zebrali jakoś jeszcze przez te jeden dzień czy półtorej i dokonali zakupu tokenów. Co Wam tu jeszcze bym chciał powiedzieć? No ja sam już zainwestowałem około 7000 dolarów i jeszcze chcę zainwestować, bo moim celem jest tu mieć 10 tysięcy dolarów, żeby dywidenda była oczywiście jak najwyższa. W tej chwili no, wspieram więcej konto syna, którego uczę biznes i proszę ja Was, no wszystko wygląda bardzo dobrze, ponieważ firma już na dniach Skończy remont pierwszego mieszkania, które będzie do sprzedaży i do podziału zysku, a już na dniach kupuje również kolejne. Także wszyscy, którzy zainwestują do końca października, mogą jeszcze liczyć na dywidendy w styczniu, a ci, którzy się zorientują po październiku, no to już niestety na te dywidendy, które są płacone w lipcu. Ludzi jest już sporo, bo wielu doceniło projekt, który jest jednym z poważniejszych, jak już zdążyliśmy się zorientować. Sami właściciele prowadzą webinary dziennie. Można z nimi porozmawiać przez telefon, umówić się, porozmawiać twarzą w twarz na mieście w Katowicach. Także wszyscy, którzy chcą jeszcze dołączyć do tego, to zapraszam. A to, co już powiedziałem o prezencie, który daję, to jest w ostatnim filmie pod koniec powiedziane. Także kto chce jeszcze z prezentem dołączyć, to niech się do mnie odezwie albo bezpośrednio pod filmem będzie link rejestracyjny. Tam zarejestrować się, zainwestować i przez lata brać z tego tytułu dywidendy. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.